Jak mądrze jeść, żeby schudnąć i od czego zacząć zmianę? Dieta zaczyna się w naszej głowie. Nie chodzi o to, żeby zaspokoić swój głód czy apetyt, ale przede wszystkim o to, żeby zaopatrzyć nasz organizm w potrzebne witaminy, mikro i makroelementy. Jedz więcej warzyw i owoców, następnie wprowadzaj do swojej diety zamiast białej mąki produkty pełnoziarniste. Tak na przykład zamiast bułki kajzerki kupuj bułkę owsianą, żytnią albo grachankę. Jedz więcej białka, produktów pochodzenia roślinnego, takich jak tofu, ciecierzyca, soczewica. To jest właśnie normalne, zdrowe jedzenie, a nienormalne to jest jedzenie gotowców, produktów mocno przetworzonych, kieczupów, parówek. Zastosuj te zasady, a zobaczysz, że waga będzie spadać. Obserwuj mnie po więcej informacji żywieniowych lub zapraszam na konsultację psychodietetyczną. Do zobaczenia. Pa!